I tak wieczorkiem miałam takie, mam jeszcze czas, to może zacznę to pisać. A normalnie ja bym po prostu leżała na kanapie z telefonem i oglądała gówna. Cześć, witam Was bardzo na moim kanale. Jesteśmy tutaj znowu, ale jakby coś się zmieniło. Nie uwierzycie. W końcu poszłam do fryzjera i nie mam tego kilometrowego odrostu, bardzo dziękuję. To jest jedna rzecz, w którą nie uwierzycie, a druga rzecz, w którą nie uwierzycie, to jest to, że postanowiłam ograniczyć używanie telefonu, smartfona. W ogóle pamiętacie te czasy, jak mówiliśmy komórka, komórka, daj moją komórkę. Mówicie tak jeszcze? Ja ostatnio się zorientowałam, że już tak nie mówię, bo niby to jest smartfon, a nie telefon komórkowy, tak? A mówicie telefon na smartfon? Ja tak. Nieistotne. Słuchajcie, wszystko zaczęło się około tydzień temu, tak? To dopiero trwa tydzień, ale jakby chcę już o tym powiedzieć, chcę się zobligować i chcę później dawać jakiś update w tym wszystkim. Około tydzień temu miałam poważną rozmowę z moim chłopakiem na temat tego, że bardzo często nie da się ze mną porozmawiać, dlatego że siedzę w telefonie i w ogóle, że bardzo dużo jakiegoś mojego takiego stresu, takiego jakiegoś ukrytego, który gdzieś tam jest z tyłu głowy, wzięło się od tego, że ja po prostu cały czas mam nowe informacje, cały czas media społecznościowe, cały czas z kimś piszę, cały czas czytam jakieś newsy, artykuły. Tak naprawdę dochodzi do mnie bardzo dużo informacji, które nie dotyczą mnie. Jak sobie to człowiek uświadomi, bo nie wiem, może część z Was też tak ma, to jest trochę creepy, jak się o tym pomyśli, bo ja nie mówię, jakby jasne, trzeba jakieś tam generalnie powiedzmy newsy ze świata, jakąś prasówkę należy zrobić, nie? Ale nie przez cały czas, dlatego że moje korzystanie z telefonu wygląda tak, moje uzależnienie od telefonu, okej, nazywajmy rzeczy po imieniu, tak jestem uzależniona od telefonu. O, widzicie, mówię telefon, smartfon, telefon, ale jakby clue tego wszystkiego to jest smartfon, bo ja nie gadam przez godziny z ludźmi przez telefon, tylko cały czas korzystam z mediów społecznościowych. Wygląda to tak. Wchodzę na Instagram, jedno powiadomienie. Okej, dobra, szybko odpisuję. Totalnie, jakby ja mam to w sobie, czuję, że to jest właśnie takie powiadomienie. Albo właśnie Facebook, <laughs> powiadomienie. Co ciekawe, jeżeli będziecie chcieli mi to poradzić, bo każdy mi to chce poradzić, wyłącz powiadomienia. To odpowiem, ja mam wyłączone powiadomienia od roku, 2 lat, nie wiem, ja nie mam żadnych powiadomień, nawet na Messenger nie mam żadnych powiadomień, tylko telefon przychodzi do mnie. Ja wchodzę w tę aplikację cały czas sama i odbieram te powiadomienia, jakby ja cały czas jestem tam i wchodzę i sprawdzam jedno, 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 jakby czajcie. Może dzięki temu, że ja tam sama wchodzę, to teraz łatwiej mi jest to kontrolować, żeby tam po prostu nie wchodzić, no ale zwróciłam uwagę na to, że kiedy z kolei już sprawdzę te powiadomienia, to zaczynam scrollować i szukać dalej tej stymulacji, mimo tego, że nie mam tam nic do roboty. I to jest jakby najbardziej dla mnie zatrważające, Że okej, już sprawdzę, no już nie ma nic i wchodzę na jedno, no nie ma nic, wchodzę na drugie, no nie ma nic. Wchodzę na trzecie, też nie ma, no to co jeszcze zostaje? No to zostaje jeszcze wejść na TikToka i tam oglądać, dlatego że tam jest tyle kontentu, że on się nigdy nie skończy, więc zawsze będzie coś nowego, co mnie stymuluje. Ach, no i tak, po tej rozmowie generalnie stwierdziłam, że tak, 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 oczywiście tak, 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 mam problem. Przyznaję się, zgadzam się, mam problem. I zobaczyłam, ile czasu spędzam dziennie na Instagramie. Instagram to jest zdecydowanie mój największy taki zjadacz, pożeracz czasu. I tam okazało się, że spędzam średnio 2 godziny, ale miałam takie dni, gdzie spędzam dziennie 3,5 godziny, takich było wiele, gdzie spędzam, nawet zdarzyło się, że spędziłam 5. That's kind of crazy. I stwierdziłam, że po prostu przede wszystkim chcę zminimalizować ten czas bycia na Instagramie. No i zauważyłam, że bardzo super taką wolność daje mi takie naprawdę prawdziwe wzięcie tego telefonu, włożenie go do szuflady, zamknięcie szuflady. I jakby ja pracuję jako influencerka na Instagramie, na TikToku, na YouTubie, wszędzie i ja generalnie no, jestem na bieżąco z tym, co się tam dzieje i dużo wrzucam, dużo piszę z moimi obserwatorami, tak, tylko nad tym wszystkim potrzebna jest właśnie taka zdrowa kontrola, żebym ja nie łapała się na tym, po pierwsze, że nie mogę się skupić na prawdziwym życiu, bo tak mam, bo wiem, że tu jest jakieś powiadomienie, bo tutaj ktoś napisał, prawda? Albo że tak naprawdę już nie mam nic do zrobienia w tych aplikacjach, a ja dalej scrolluję, scrolluję i nie ma tam nic więcej, ale czas leci strasznie szybko. Wiele osób też od razu wtedy chce mi poradzić, że ej, są takie aplikacje, które ograniczają Ci czas na social mediach i nie możesz ich tam na przykład włączyć po jakimś czasie. Ale bardzo nie czuję tego. Dlatego, że ja staram się traktować siebie tak, jakbym chciała, żeby traktowali mnie inni, czyli jak odpowiedzialnego dorosłego człowieka, który jest w stanie dbać o siebie i podejmować dobre dla siebie decyzje. Wiadomo, że to nie <laughs> zawsze się udaje, ale generalnie sama siebie tak traktuję i to wtedy sprawia, że łatwiej mi jest podejmować te dobre decyzje. To znaczy, ja nie chcę być dla siebie takim rodzicem, który przychodzi i mówi: masz karę, nie możesz tego wtedy włączyć, nie możesz. Ja nie chcę jakby mieć takiej kary narzuconej na siebie, że o Boże, nie mogę tego włączyć. No po prostu technicznie nie mogę, fizycznie, ale ja chcę się nauczyć postępować z tym dobrze, bo po prostu ja wiem, że takie narzucone kary, one Jakby nie rozwijają mnie, moich decyzji i nie rozwijają mojej takiej dojrzałości w tym temacie. Więc nie narzucam sobie takiego czegoś, że o Boże, jak już wsadzę ten telefon do tej szufladki, to już nie mogę po prostu go wyciągnąć stamtąd. Tylko no chowam. On tam jest. Moja głowa jest taka wolna, jakby moje ręce nie mają, o właśnie, moje ręce nie mają w zasięgu tego telefonu, więc nie mogą go tak bezmyślnie wziąć. To jest to, co ja ciągle robię. Dopóki mój telefon jest w zasięgu mojej ręki, to ja go bezmyślnie chwytam i zaczynam sprawdzać rzeczy w ogóle z dupy. I tak mija godzina. Więc najważniejsze jest, że ten telefon jest tam i przez to, że on tam jest, to kiedy ja go wyciągam, to ja podejmuję bardzo świadomą decyzję, że teraz go wyciągam, bo potrzebuję do czegoś, bo muszę zrobić słodkie zdjęcie mojego kota, <laughs> albo że wszystko zrobiłam, mam chwilkę, że mogę sobie usiąść i na przykład 20 minut wszystko poodpisywać, popatrzeć i z powrotem ten telefon sobie odłożę do tej szufladki. Też czasami teraz wychodzę bez telefonu. Jeżeli nie mam takiej potrzeby, na przykład to jest jakiś krótki spacer, krótkie wyjście do sklepu, nie biorę tego telefonu, bo ja zauważyłam, że wcześniej to było tak, znaczy no wiadomo, to było tydzień temu, tak, więc nie mówmy, że to taka przeszłość wielka, tak? <laughs> Mam tak, że biorę telefon do ręki biorę, do tej ręki i idę z pokoju do pokoju z telefonem w ręce. Z pokoju do toalety z telefonem w ręce, że jakby ja się cały czas przemieszczam i on jest taki przyspawany do mojej dłoni. I to są wszystko takie bardzo niezdrowe nawyki, które wpływają na to, że to jakby się zaostrza i trudniej jest odłożyć ten telefon, oprzeć się temu, bo on cały czas gdzieś jest tutaj, no to co, no to sprawdź sobie tylko na chwilę, nie? No i chciałabym Wam powiedzieć, że już po tygodniu totalnie widzę efekty. A pierwszy efekt, który w ogóle założyłam najwcześniej, to jest to, że może będziecie się ze mnie śmiać, ale po raz pierwszy w życiu przez ten ponad tydzień miałam codziennie posprzątane w mieszkaniu. <laughs> Dlatego, że ja jestem bałaganiarą, ale wiecie, jak ten bałagan się zawsze u mnie tworzy? Ja mogę posprzątać szybko, w ogóle na błysk i super, ale 24 godziny i wszystko już znowu tu, tu. Biorę, odłożę tu, obojętnie gdzie, rzucę, tak, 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 tak. I ja na przykład nigdy nie widziałam tego, że stoi jeden kubek. Dopiero jak stoją 4 kubki, to widzę, że należałoby je wrzucić do zmywarki. <laughs> Teraz, kiedy ja naprawdę biorę ten telefon tylko wtedy, kiedy coś chcę na nim zrobić, a tak to odkładam do szufladki, to ja zaczęłam widzieć te rzeczy. Po prostu zaczęłam w ogóle widzieć lepiej świat wokół mnie, więc kiedy nie mam tego telefonu w ręce, nie jestem taka skupiona na tym, to ja widzę, o, ten kubek, wezmę go i wrzucę go do zmywarki. I bez żadnego większego zaangażowania przez cały czas miałam czysto, a wcześniej to było tak, że Co 2 dni ja się strasznie frustrowałam i musiałam robić wielkie sprzątanie, a teraz po prostu codziennie odkładam rzeczy bardziej na swoje miejsce. Więc jest to dla mnie naprawdę <laughs> fascynujące. Oprócz tego zaczęłam też zauważać, że kiedy nie mam tego telefonu, zaczynam troszkę bardziej kreatywnie myśleć i mam trochę bardziej jakby przestrzeni, spokoju i czasu na to, żeby robić jakieś rzeczy, które nie mają deadline'u. Na przykład ja staram się teraz napisać artykuł naukowy, dlatego że chcę za rok startować do szkoły doktorskiej i muszę opublikować artykuł naukowy, żeby mieć jakieś osiągnięcia naukowe. I jakby no to nie ma deadline'u, tak? Weronika, zrobisz to albo nie zrobisz, nie? I tak wieczorkiem miałam takie, mam jeszcze czas, to może zacznę to pisać. I zaczęłam to pisać, a normalnie ja bym po prostu leżała na kanapie z telefonem i oglądała gówna przez tę resztę czasu, powiedzmy te ponad godzinę, która mi została do momentu, aż pójdę spać. A tak wieczorkiem sobie, a to spoko, popiszę sobie, zawsze będzie trochę pracy do przodu. No słabe to jest w sensie, to nie jest łatwe i to nie jest miłe opowiadać o takich swoich rzeczach, ale myślę, że to jest ważne. Mimo tego, że jakby mogłabym całymi dniami opowiadać o tym, jaki internet jest wspaniały, jaka technologia jest wspaniała, jak wspaniałe są te wszystkie aplikacje. Moim zdaniem one naprawdę są wspaniałe, bo dzięki nim mam pracę, <laughs> to po pierwsze. Dzięki nim poznaję super ludzi, dzięki nim, no właśnie nawet teraz gadam do Was tak na YouTubie, czy gadam do Was na Instagramie i jakby to jest super, że mogę mieć w ogóle miejsce na swój głos w internecie. No ale prawda jest też taka, że jest ta trochę do dupy strona tego wszystkiego i to jest właśnie po prostu marnowanie wielu godzin <laughs> na oglądaniu gówna. Ciekawe, czy jak oglądacie mnie, to ja się klasyfikuję do tego gówna. No, chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że na Instagramie teraz zeszłam tak do 30 minut dziennie i szczerze, okazało się, że wcale nie potrzeba więcej. Że jakby mając te 30 minut, ja nadal jestem w stanie zrobić story, odpisać komuś, obejrzeć story moich ulubionych twórców. Także co ja robiłam przez resztę tego czasu, nie? Tak naprawdę przez resztę tego czasu ściągałam to w dół i odświeżałam i sprawdzałam, co jest nowego. A czy już jest coś nowego? Nie ma. Fuck. Chciałabym, żebyście trzymali za mnie kciuki, bo jak powiedziałam, jestem totalnie na początku tej zmiany w swoim życiu, to jest dopiero tydzień. Ale no myślę, że mam taką nadzieję, chciałabym, żeby to trwało jak najdłużej. <laughs> Chciałabym mieć mniej w życiu takich dni, kiedy siedzę wgapiona w telefon, a więcej takich dni, kiedy rozglądam się na prawo i na lewo po świecie i zastanawiam się, co tutaj mogę zrobić. <laughs> Więc trzymajcie za mnie kciuki. Zachęcam Was też do tego jednak, żeby szanować po prostu swój czas, szanować swoje życie, swoje relacje wokół siebie i zastanówcie się, czy może u Was też taki problem nie występuje. Zapraszam na mój Instagram. <laughs> Kiedy mówię o uzależnieniu od Instagrama, zapraszam na mój Instagram, bo tam pokazuję dużo kotów. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Pa, pa!